W górę sięgam do nieba, a serce szepcze mi tak. Nie bój się już, nie trzeba już czas, już czas.
Gdy tańczymy razem, czujemy nie tylko radość z samego tańca, ale też siłę ze wspólnego ruchu, z bycia ze sobą razem. A kiedy tańczymy na rzecz ważnej sprawy, jaką jest bezpieczeństwo kobiet i dziewczyn w Polsce i na całym świecie, to tworzymy wspólnotę i ruch, który daje nam siłę, nam i innym kobietom. Siłę do dalszych działań i do wyzwolenia się z przemocy. W imieniu miliarda dręczonych, bitych i gwałconych kobiet mówimy dość i tańczymy, by nieść energię, energię płynącą ze wspólnego tańca i nadzieję, które daje siostrzaństwo, by zmienić świat na lepszy dla ponad połowy społeczeństwa.
Tańczę, bo chcę, żeby wszystko miało inny smak, by łańcuch pękł, bo już najwyższy czas. Bo już czas.
I niech się wszystko wali, co mi tam. Lepszy świat jest tuż za rogiem. Jest w nas, w ludziach takich jak ty i ja, więc każda niech to sobie powie.
To moje ciało, święte i dobre, koniec wymówek, koniec niemocy. Matki i córki piękne i mądre, jesteśmy dniem w samym środku nocy. Tańczę, bo mam dość, żeby wytańczyć tu, by świat odwrócić głową w dół. Tańczę, bo chcę, żeby wszystko miało inny smak, by łańcuch pękł, by się rozsypał w piach. Bo już czas, o tak, bo już czas.